Samochód.
Dobrze. Teraz odkręcamy śrubkę gwiazdkową. <laughs> Patrz tam. Czy widać? Widać ładnie, jak odkręca?
Tak widać, widać. Jest okej.
O. I wystarczy może. O, już wystarczy.
Ale spadł.
I teraz będziemy kombinować. Podaj mi ten śrubokręcik. O, teraz tutaj trzeba. Najlepiej by było, jakby tutaj pokazać widzom. O. Co my mamy odpiąć?
Jezu, czy ja nie mogę sobie usiąść na tej ziemi?
Możesz. O. I taki jest tutaj zaczep, że to trzeba będzie jakoś odczepić.
Jest.
No dobrze, będziemy teraz tu jakoś go... O! Widzisz, i tu mamy taki bolczyk. O, pokaż tu widzom, jak to się mówi.
Czy ja wracam tu, niech tu.
Kabelek. Nie, ty, ty, ty trzymaj. O. Taki bolczyk jest. O.
Strasznie ciemno.
Tu jest taki bolczyk. Jak to się mówi. I on to wszystko trzyma. Odłóż teraz. Tu jakoś tak. Widać?
Mhm.
No to masz widniej teraz?
Mhm.
Przystaw trochę tu bliżej. O, widzisz? Dobrze widać teraz?
Tak, widać, że jest okej.
I to teraz jakoś się trzeba tym zająć. O! To się odkręca.
Mhm.
Widzisz?
Część jest odkręcana.
Tak. To można i żarówkę samą.
I następuje wymiana żarówki. A to może żarówka poszła? No jest.
Już?
Mhm.
No to wymieniamy żarówkę. Trzeba ją... Nie, nie przekręcamy, tylko ją po prostu musimy... O! Wyciągnąć. O.
Pokaż żarówkę. Jaka to jest.
Taka żaróweczka jest właśnie. No dobra, mamy tutaj drugą gdzieś żarówkę. O, mamy teraz nową żaróweczkę, elegancką. No i wpinamy z powrotem. O.
Okej.
Poczekaj sekundkę, nagrywaj.
No dobrze, i teraz trzeba, trzeba włożyć obudowę z powrotem, z nową żaróweczką. O. Zakręcamy, o tak się zakręca. Widać tam?
Tak.
Na środku masz?
Jest na środku. Jeszcze mogę o przesunąć troszeczkę.
Tu jest zapięte, wkładamy do obudowy i zakręcamy. O. No i teraz sprawdzimy, czy to będzie działało.
Okay. Mhm. To idź sprawdź, czy to teraz działa.
No dobrze, zobaczymy, czy teraz działa. O. Zobaczymy, czy teraz działa.
Jest.
Świeci?
Świeci.
No i dobrze, świeci.
Bardziej weź ją może y, zasłoń kawałek, żeby jeszcze było widać to światło. Tak, y, taki jak... Poczekaj, bo, bo ruszę za mocno.
No ja już tu nic nie mogę zrobić.
Dobra, jest, świeci, to teraz wkładamy do środka.
Ja już tu nic nie mogę zrobić. A nie, to idzie tak jakoś chyba wtedy szło. I wkładamy do środka. Słabiutkie to świecenie, ale... Ale jest. Dobrze. Nagrywasz?
Mhm.
Daj mi wkręt. Wkrętaj. O. Zakręcamy z powrotem. Tu w ogóle nie trzyma ten wkręt. O matko. Ty to my żeśmy nie odkręcali w ogóle. Myślę, że nie odpadnie. Może nam rejestracja nie, nie ucieknie, co?
Hmm. No i wyłączam.
Nie, nie, nie.